No hejka, witajcie w nowym filmie. Cieszę się, że nagrywam, bo jeszcze kilka dni temu byłam totalnym wrakiem człowieka. Jak słyszycie po głosie, jeszcze nie do końca wyzdrowiałam. E, chyba wszystko przez to, że jeżdżę do pracy na hulajnodze i nie byłam zbyt dobrze ubrana. Wiecie, rano jest zimno, jak jadę szybko na hulajnodze, to wieje wiatr w twarz, w gardło i po prostu się rozchorowałam, mocno się przeziębiłam. E, wszystko zaczęło się w poniedziałek, że czułam mm, taki ból gardła i stwierdziłam wtedy, że użyję mm, tego inhalatora, który tam widzieliście na początku. To jest e, ten inhalator i sprawdzę w ogóle, jak działa, bo dostałam go od marki Neno do testów i jak byłam zdrowa, to za bardzo nie miałam możliwości testowania, e, ale w niedługim czasie właśnie przyszło te przeziębienie, więc go użyłam. Co w ogóle zrobiłam? Wlałam tutaj do tego pojemniczka sól fizjologiczną, taką ampułkę, wiecie, za trzydzieści groszy da się kupić w aptece. No i po prostu uruchomiłam i ten nebulizator działał. Łatwiej jest mi powiedzieć, że to jest inhalator, ale na to się mówi nebulizator siateczkowy. Jednak inhalator jest to dla mnie łatwiejsze pojęcie. No i używałam sobie tego inhalatora przez dziesięć minut. Taka forma inhalacji rozrzedza tutaj zbierającą się flegmę i wszystko lepiej jakby przechodzi, tak? I słuchajcie, faktycznie tak było, że z gardłem o następnego dnia już nie było problemów, ale jakby wszystko skumulowało się w nosie. I ja w nocy ogółem myślałam, że umrę. Już yy, powiedziałam mężowi, że ja nie pójdę do pracy, że niestety będę musiała iść na te L cztery. W ogóle tak mega głupio mi było, bo dopiero co wróciłam do pracy i co, pójdę na L cztery, jeżeli jak to będzie wyglądać. Ja zawsze, nie wiem jakie jest wasze podejście, ale ja zawsze robiłam tak, że jak byłam chora, to albo brałam urlop, albo chodziłam chora do pracy. Przeziębiona głównie, bo nie miałam jakichś poważniejszych chorób, głównie chodzi tutaj o przeziębienia. I raz kiedyś poszłam na L cztery, bo byłam mocno już przeziębiona i stwierdziłam, nie dam rady, nie mam tyle urlopu. I wtedy naprawdę przez tydzień tak ozdrowiałam, że stwierdziłam, to jest na, naprawdę no, najlepsza droga do tego, żeby wyzdrowieć, żeby przesiedzieć powiedzmy ten tydzień w domu i, i wyzdrowieć. Więc ogółem wiem, że Polacy nadużywają L cztery, ale jak ktoś jest naprawdę chory, to polecam zdrowieć w domu, a nie w pracy. No ale tego dnia, tej nocy stwierdziłam, że pójdę na te L cztery, po czym rano jak wstałam, doszłam do wniosku, że a może jednak dam radę. No i pojechałam do tej pracy i oczywiście na hulajnodze, ubrałam sobie czapkę, szalik, zapomniałam o rękawiczkach.
I dojechałam, ale to był wtorek i to był dla mnie bardzo trudny dzień w tej pracy, bo około godziny jedenastej myślałam, że już umieram. No ale mam pracę siedzącą przy biurku, także muszę tylko po prostu pracować przy komputerze, nie pracuję fizycznie, więc <laughs> dlatego nie umarłam. Zrobiłam sobie później jeszcze raz tą inhalację i naprawdę byłam zaskoczona, bo moim zdaniem to taki inhalator dużo daje. Ja kiedyś próbowałam takich inhalacji, że do miski nalałam sobie wrzątek i po prostu wdychałam tą parę, e, która się wytwarzała i e, oczywiście tam był jeszcze jakieś albo zioła, rumianek, sól fizjologiczna, no różne kombinacje można testować i takie inhalacje myślę, że są bardzo korzystne, więc ja wychodzę z założenia, że ten inhalator naprawdę mega mi pomógł i tak naprawdę dzisiejszy film ma być recenzją tego inhalatora, ale zaczęłam opowiadać Wam o tej historii, bo miałam okazję go rzeczywiście przetestować. Jak widzieliście, po prostu nalałam tutaj do tego zbiorniczka soli fizjologicznej. Tutaj w ogóle mam jeszcze pozostałe części w takim woreczku. Tutaj jest taka jakby ładowarka, którą trzeba wyposażyć w baterię, ale że baterii nie mam w domu, to podpinam sobie to do powerbanka, uruchamiam. Wytwarza się właśnie taka mgiełka i to jest naprawdę mega fajne dla gardła przede wszystkim. Nie wiem dlaczego tak bardzo czułam, że w nosie mnie tak wszystko bardzo boli, ale gardło mnie nie bolało, a zazwyczaj mnie gardło boli przy takich przeziębieniach, więc uważam, że ten nebulizator, ten inhalator mi mega pomógł, żeby te gardło ochronić. I ta maska jest dla dorosłych, natomiast tutaj w, w komplecie, w tym pudełeczku, zobaczcie jakie to jest malutkie, jest jeszcze dostępna maska dla dzieci i e, moje dziecko ma roczek, więc taka maska jest dobra dla rocznego dziecka. Są jeszcze, zobaczcie, takie malusie dla niemowlaczka takiego miesięcznego, dwu, trzymiesięcznego. Dla większych dzieci, myślę, że półroczne dziecko to już musi mieć tą maseczkę troszeczkę większą, więc może z tego korzystać cała rodzina. Nigdy wcześniej nie słyszałam o czymś takim, a mm, podobno jest to naprawdę fajna forma tego, aby różne leki w formie płynnej, nie oleistej, tylko takiej wodnistej, podawać właśnie przez, e, przez taki nebulizator i w ten sposób ozdrowieć. Dzisiaj mamy czwartek. W poniedziałek się zaczęło, we wtorek było krytycznie, w środę lepiej, w czwartek już całkiem spoko, jedynie jeszcze mam taki drobny katarek, ale już ogarniam, chodzę do pracy, nie poszłam na L cztery. Nie powinnam być z siebie dumna, ale jestem z siebie dumna, że jakby to wytrwałam, chociaż to nie jest dobre chodzić do pracy, jak możecie jeszcze innych zarazić. Miałam małą przerwę, bo moje maleństwo się obudziło z drzemki. E, Właśnie pewnie zapytacie, jak pozostali domownicy, czy się nie zarazili ode mnie. Wtedy, kiedy było najgorzej, we wtorek, kiedy się najgorzej czułam, to ciągle chodziłam w maseczce Więc takiej normalnej, wiecie, więc e, wydaje mi się, że jakby wtedy, kiedy najgorsze bakterie rozprzestrzeniałam, no to wszystko zostawało w maseczce. E, natomiast teraz widzę, że zaczyna mieć delikatny katarek, maleństwo i trochę się obawiam, co będzie w weekend, ale może to jakoś zwalczymy. Mam tą gruszkę do odciągania katarku. Zastanawiam się, czy to też nie jest tak, że przez ten rok, kiedy ja nie chodziłam do pracy, nie miałam kontaktu z tyloma ludźmi naraz, to czy ja jakby moja odporność się nie obniżyła, ale potem pomyślałam sobie, a wymyślam. E, Jestem niemal pewna, że to jest przez to, że ja na tej hulajnodze po prostu mm, nie byłam zbyt dobrze ubrana i mnie przewiało. Pamiętam też sytuację mm, przed ciążą, jak jeździłam na hulajnodze do pracy i też e, się raz rozchorowałam właśnie przez hulajnogę. Naprawdę rano jest zimno, rano temperatura spada gdzieś tak do ośmiu stopni. No teraz mamy wrzesień, więc za niedługo wkracza jesień, ale to oznacza, że nie będzie aż tak strasznych upałów. To oznacza, że zbliżamy się do przeprowadzki. Um, obiecuję. Kolejny film, taką mam nadzieję, kolejny albo jeszcze kolejny, będzie mm, z budowy, albo to będzie film, e, gdzie robimy podłogówkę, albo to będzie film, dlaczego drugi raz nie podjęłabym decyzji o budowie domu. E, bardzo chcę ten film nagrać, także jeżeli będzie okazja, to może dwa szybko zmontuję i w najbliższym czasie po prostu Wam opublikuję. Okej, także dzisiejszy film jest taki siedzący. Mam nadzieję, że taki film, gdzie po prostu czasami sobie siądę i Wam, do Was pogadam, e, też Wam odpowiadają, bo teraz po prostu kiedy wróciłam do pracy, za bardzo nie mam okazji, żeby po pracy spokojnie sobie nagrać. Przy dziecku nie nagram, e, chyba że śpi, tak jak teraz. Zazwyczaj tylko mam sobotę i niedzielę na to, żeby, żeby sobie spokojnie mm, nagrać coś, a później wieczorami montować. Ale no najgorsze jest to, że nie mam tego czasu, żeby nagrać. A montować to ja mogę po nocy, więc e, tam do północy mogę sobie montować, więc e, to jakoś by poszło. Ale po prostu ciężko jest mi się zorganizować, żeby w ciągu tygodnia coś nagrać. Jeszcze to wszystko jest do dopracowania, dopiero co wróciłam do pracy, także wszystko przede mną. Dobra, jeżeli Wam się podobało, łapki w górę, zachęcam do subskrybowania i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia, cześć!